Cześć, jesteśmy na IEM-ie, z tej strony Maciek Żmuda-Adamski, Techland. Oczywiście działamy tutaj z naszym najnowszym rozszerzeniem do Dying Light, czyli The Following. Jesteśmy wspólnie na stoisku Alienware'a, nie bez przyczyny. Techland i Alienware współpracowali właśnie przy okazji Dying Light na wielu płaszczyznach. Wybieramy zawsze najlepszych partnerów, tak więc jeżeli chodzi o sprzętowców, z Alienware'em nawiązaliśmy współpracę odnośnie przygotowania specjalnej wersji Dying Lighta na SteamOS pod kątem prezentacji najnowszego Alienware Steam Machine. Tak więc Dying Light pojawił się jako jedna z pierwszych gier AAA na Steam Machine, a poza tym możemy się pochwalić tym, że testy wydajnościowe Dying Lighta były przeprowadzane na maszynach Alienware. Tak więc zapraszamy, bawimy się tutaj co niemiara i przypominamy, Dying Light odpalany na najlepszych sprzętach, jakie można tutaj znaleźć, czyli na Alienware'ach. Z ciekawostek, Dying Light nie tylko był sprawdzany w testach wydajnościowych na maszynach Alienware'a, ale także Dying Light był grą feature'owaną na laptopach Alienware 15. Z ciekawostek innych, nie wszyscy może o tym wiedzą, ale Dying Light ma też zaimplementowaną technologię AlienFX, dzięki którym klawisze klawiatury się podświetlają odpowiednie kolory w zależności od sytuacji w grze.